Jezu, to będzie dramat, ja już to widzę.
Imba jak tarala.
Przynajmniej ostatni nie startuje, wow.
No i dobrze, że zjeżdżam po pierwszym okrążeniu, to ominie mnie imba.
Szkoda, że tutaj się nie startuje, w sensie z pole position z prawej strony.
No dobra, no to czekamy na okrążenie 21.
Ej, mam jakiegoś laga chyba, bo mam pusty tor.
Czemu nikt nie wyszedł?
Nie wyszedł.
Wszyscy wyszli.
Była jakaś synchronizacja minus 180 u mnie. Pingu.
Nie ruszajcie się.
Nie, u mnie...
Nie ma.
U mnie nikogo nie ma na torze.
Serwer zdech. Próbujcie coś napisać na czacie, nie da się.
Wyjebało mnie, wyjebało mnie.
Kamil!
Jezu, ale
Ej, jest, odżyło! Widzę Jerzego, widzę Jerzego.
Tak, i widzę Shadowa.
A mnie już wyjebało.
I Graczek jeszcze został z nami. Zostaliśmy tylko we trójkę.
Tak, tak.
Ej,
Dali Kamilowi.
To był wykaz najlepszych internetów.
To się jakiś restart będzie?
To jest serwer dedykowany, to nie jest wina Kamila chyba.
Ale ja zawsze na dedyku robię i jakoś nie było problemów takich.
Ja też na dedyku zawsze robię, nigdy nie było.
Więc proszę nie obrażać dedyków.
Dymy, dymy.
Ale cieszę...
O, Skorpion!
Ten, w odpowiednim momencie włączyłem nagrywanie, znaczy stream. Akurat...
A nie. To nie był Skorpion.
Udokumentowały się problemy.
Nie no, nic nie można zrobić.
To jest Kuba.
Ściął ci się rFactor, tak?
Ten...
Bo będziesz musiał zrobić. Aha,
tu się wszystko, że nie
można wbijać z powrotem?
O. Tak, tak.
Dobra.
Czy to się stało?
Co?
Co?
Nie słyszałem cię bardzo.
Nie, bo komuś ten, coś zjebało się.
Kamilowi.
Znaczy serwer.
Ale nie, że serwer, tylko ten, ktoś mówi, że z rFactorem coś się dzieje.
A, to Kuba.
Nie no, już jest git.
A, dobra, sorry.
Już jest bardzo dobrze. Dobra, trzeba paliwo zalać. Cysterna
Mikrus, czemu to do nas zajebałeś?
Ja nie umiem DDoSów robić.
Tak, kurwa, nie umiem. Informatyk nie umie.
No ja tylko umiem Watykańczyka wgrać na fale.
<laughs> Nie. TCPI.
Kaplica. Dobra, dawaj.
Jeszcze kogoś nie ma, o, Trinket. Dobra.
Go, go, go.
Go, go, Power Rangers.
Dobra.
W środku wyścig wywali.
Nie, nawet tak nie mów.
Ej, i wtedy będzie się liczyć miejsca jakie były, czy jak?
Zależy. Zależy, czy będzie pod koniec, czy będzie tak w połowie.
Abyśmy startowali jeszcze raz, jak po czerwonej fladze.
Co za plugia? Ja ci dam.
Czemu wyszedłeś?
Bo tak trochę, bo ja powiem, że wtedy się będą liczyć pity, kto kiedy zjeżdża.
No.
Aha, RFE plugin, błąd mu wyskoczył.
<laughs> Jezu, mieliśmy zacząć 8:30, ja.
Ja mówiłem, że tak będzie, ja mówiłem, że tak będzie. Ale ja mówiłem, że tak będzie.
Tradycja tej, zawsze tak.
Jerzy, każdy wiedział, że tak będzie.
No tak.
A mi już nogi kurwa ten rwią.
A miało być tak pięknie.
To dobrze, może ci urwie tą nogę nareszcie i...
Kurwa, urwie tak, że ci przypierdolę ją w łeb.
Żebyś sobie swoją nogę złamał na mojej głowie.
O, grubo.
Kurwa, taka miękka jest.
Ja mi żalko wchodzi. Piłem pół litra piwa.
O nie.
Teraz jesteś pijany w takim razie.
Nie.
Nie możemy cię dopuścić.
Ale Trinket, czekaj, wyszedł i wszedł? Nie, no teraz już nie.
Tak, ale wyszedł.
No, ale czasami... Trinket, bo
Wyszedł z
czasami Trinket tak się dzieje.
Tak, ja też
To jest losowe.
Ale Trinketa chyba nie ma na głosowym, czy jest na głosowym Trinket?
Nie ma go.
Wcześniej był, on chyba wyszedł faktycznie, no ale no to chuj. I ja mu powiedziałem.
Teraz wyszedł Adwe.
Kurwa.
Błagam, żebym nie uczestniczył w imbie na T1, bo imba na T1 będzie na 100%.
Nie, nie.
Na miliard.
Według mnie no właśnie, pamiętaj, że T1 jest jeszcze w miarę bezpieczne, ale później to, co się dzieje po tym...
Na T1 może nie,
Ktoś wjebie w tylne skrzydło.
Po tej prostej się tak ochłodzą hamulce.
Kogo nie ma jeszcze?
A2.
Zaraz bije.
Spoko. Take your time. No, na hardach już mi ten... Ja mam zużycie 2,8, sorry, muszę gdzieś 110 zalać.
No jak?
O, ty chuju, tak się bawić nie będziemy.
Czyli co, Marcin?
Faktycznie.
A co?
Nie było tematu. Kurde, też jest 109 zaleje.
Ja mam 106, bezpiecznie.
Chociaż nie powinienem tyle lać, bo ja na 200% będę zdublowany. Nie było wyścigu, kiedy nie byłem, ale no.
Ale nie, przecież zjazdowe pojedziesz wolno, to ci starczy.
Mówisz?
Myślę.
Mm.
Znaczy w sensie, no jak pojedziesz wolno zjazdowe, to nie ma szans, żeby ci nie starczyło.
A jak zrobię prędkość?
To wtedy niekoniecznie, ale to przy zjazdowej i tak nie jest.
Adwe gotowy? Nie gotowy.
Co mi się stało?
Ej, czemu wy to
Wszedł, wgrałem, paliwo nalałem, jest pytań.
Partia górą.
Kto dał to głosowanie?
Kamil, bo zażyczyło mu się. I zobaczycie, wejdziemy na tor i znowu będzie.
Znaczy wiesz co, ja później Kamilowi pokażę, jak ustawić, żeby na dedyku był adminie.
Znowu jestem sam na torze, halo.
Bo pewnie jeszcze nikt nie wyszedł.
Tak.
Nie działa.
Nikogo nie mam.
Nie działa. Nie działa.
Kurde.
Waiting for server.
Mam.
Waiting for
Jest problem.
No ja
Może niech ktoś inny schostuje.
Może ja zahostuję.
Plus jeden.
Connection lost, ja pierdzielę.
Zaraz będzie.
Dajcie Shadowa.
Dobra.
Przepraszamy, Kuba. Aż takich imp to nie ma akurat, to jest wyjątek.
Przypadek jakiś.
O Jezu.
Kurde, 20 minut temu powinniśmy już jechać.
No.
Jadę, jestem pierwszy. Aha, aha.
Dobra, ja to przy okazji zrestartuję gierkę.
Wiecie, to taki wyścig w ciemno, każdy jedzie solo i później wysyłamy.